Kurwa, wiesz, jak blisko było?
Domyślam się, tak tylko było.
<laughs> Było bardzo blisko.
Aj! Ale dobrze, dobrze wyszło.
No, zajebiście.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z pokładu Zety, której dawno tutaj nie było. A nie było jej dlatego, po pierwsze, jest to jedyne auto Karoli, które jest zrobione głównie do przemieszczania się, a nie do upierdalania. Ta cała wstawka, którą przed chwilą widzieliście, to taki mały weekendowy wyskok.
Podwieźć cię?
Tak wygląda zadowolony Karol.
To teraz pizza!
W 80%, nawet 90% Zeta jeździ prosto. Przez co jedyny potencjał, jaki widzimy w tym aucie, no to budowa. I tu się pojawia punkt drugi, dlaczego jej nie widzieliście, czyli wyjazd Mobivanem.
Zeta została w garażu i sobie stała. Ja z kolei musiałem się wywiązać z warunków współpracy, dzięki której byliśmy na tym najdłuższym tripie naszego życia i musiałem zmontować wszystkie filmy, które stworzyliśmy na tym wyjeździe. Teraz dopiero jest dogodny moment na film o dalszych losach Z3. Pierwszy przystanek to temat air-ride'u, czyli jak po roku użytkowania go oceniamy. Przyznam, że rodzi mi się w głowie taka myśl, a właściwie pytanie. Dlaczego ludzie, którzy jeżdżą stylowo bokiem, w sensie na glebie, nie używają w ogóle air-ride'u? Ponieważ po tych nocnych wojażach Zetką wychodzi na to, że charakterystyka jazdy na powietrzu nie różni się absolutnie niczym od jazdy na gwincie. A to dlatego, że air ride jest tak naprawdę osadzony na zawieszeniu gwintowanym. Co tym samym sprawia, że jest twardy. A ponieważ jest twardy, bardzo łatwo się nim manewruje bokiem. Po prostu. Oczywiście mam pewien trop, dlaczego tak może być. Renoma powietrza z czasów, kiedy jeszcze nie było dedykowanych zestawów wysokiej klasy firm zajmujących się dokładnie takim zawieszeniem. Mówię tutaj o domowych modyfikacjach, robieniu okuć, braniu złączek przemysłowych niskiej jakości, robieniu rozdzielenia powietrza tylko na tył i przód, a nie każde koło oddzielnie, żeby było jak najtaniej. No i przez to do powietrza przykleiła się taka łatka, że jest to zawieszenie niestabilne, ponieważ chyba powietrze potrafi podróżować między właśnie stronami, jeśli nie jest to oddzielone na każde koło, i wychodziło na to z narracji z internetu, że ludzie mówią, że jest tapczaniaste, co się totalnie nie zgadza z tego, co widzieliście przed chwilą na filmie. Kolejną sprawą jest to, hajs is the limit, moi drodzy. To, na co wszyscy chorujemy, czyli spójrzcie na to. Tani gwint kosztuje 1200 zł, tani air ride kosztuje 9000 zł. Drogi gwint kosztuje 9000 zł, drogi air ride kosztuje 5200 funtów, czyli 28 tysięcy złotych. Rozumiecie problem? Nawet RKP, czyli system, który pozwala ci tylko unieść przód w zawieszeniu gwintowanym na 5 cm, kosztuje prawie 3000 złotych. Więc generalnie powietrze jest drogie. No ale jakby nie patrzeć, to cały ten drifting i tuning jest drogi. Ale dzięki temu, że tak to się wszystko spopularyzowało, bo nie wiem, czy jesteście świadomi, że żyjemy w najlepszych czasach, gdy ja zaczynałem latać bokiem jakimiś tam... Gdy drifting jeszcze nie miał nazwy, to nie było nic na rynku. O spawaniu dyfra czytało się wiele godzin w internecie, czy to na pewno jest dobra opcja. Teraz wchodzisz na Allegro i masz wszystko. I nie dość, że masz wszystko, to jeszcze wybierasz, z którego sklepu, jakiej jakości chcesz rzeczy. No ale niezależnie, czy chcesz dobrej, czy tej gorszej, to nadal są to niemałe pieniążki, ale mam na to pewne pośrednie rozwiązanie. Czy mówi wam coś system cashback? Bo to taka sytuacja, kiedy u was w przeglądarce jest zainstalowana pewna wtyczka, która sprawia, że nawet każda najniższa cena, którą znajdziecie w internecie, staje się jeszcze o parę procent niższa. Znaczy, musicie kupić tę rzecz za tą cenę, która się wyświetla, ale dostajecie tak zwany właśnie ten cashback, czyli pieniądze z powrotem do was. I przykładowo, starter pack młodego driftera prezentuje się następująco.
Pasy Sparco, Naba Momo, sportowa kierownica, fotele rajdowe, bashbar, hydro, adaptery skrętu, gwint HSD kosztują tyle. Z takich zakupów zostałoby mi ledwo 280 zł. Też mi okazja, Adam. No dobra, dobra, może to nie są nie wiadomo jakie kokosy, ale tak się składa, że ta wtyczka działa z największymi gigantami sklepowymi w sieci. Takimi jak MediaMarkt, Media Expert, Sinsay, Pyszne.pl, Decathlon, Orange, DHL, Adobe, wow! Przyznam, że nie wiedziałem nawet, że tyle tych firm jest na pokładzie. A to był dopiero ułamek. Więc w perspektywie roku, jeśli robisz zakupy w internecie, a wszyscy robimy już zakupy w internecie, to jesteś w stanie oszczędzić nawet czterocyfrową sumkę. Na paliwo na przykład. Żeby pojechać na tor na przykład. Ta wtyczka to oczywiście Letyshops. Żeby tego było mało, teraz trwa potrójny cashback na Allegro i jeśli chcecie z niego skorzystać, to wchodźcie w link, który zostawiam wam w opisie filmu. No i zaoszczędźcie sobie parę złotych przy każdych następnych zakupach online. Bo umówmy się, tendencja kupowania w sieci będzie tylko wzrostowa, a najwięksi gracze już są z Letyshops. Bądź i ty. No a teraz bez zbędnego przedłużania, płynnie przechodzimy do... Ponieważ kolor Zety już za chwilkę ulegnie zmianie, nawet poczyniliśmy już pewne przygotowania. Chcemy mieć klina z przodu, tablica mocowana na magnesy, jak w Sejaku, oraz jakieś tycie zapraweczki tutaj na hardtopie, odkładzenia. Tutaj całe nadkole było do poprawy, bo niestety <clears throat> pewnego wieczoru jak lataliśmy bokiem Zetką, pilot wpadł między fotel a tunel.
To się wyklepie, Andrzej, nie denerwuj się.
No i troszkę tu narobił ambarasu, bo wcisnął opuszczanie na maksa. No ale też ponieważ kolor ulega zmianie całego auta, więc musi zmienić też kolor Mawaru. Mawaru, mimo że przypominają kołpaki, to są w pełni z metalu, dzięki czemu temat z nimi był bardzo prosty. Mianowicie kurs do lakierni proszkowej Uki Renowacja Felg w Otwocku, gdzie liczy się...
Ja zawsze wychodzę z założenia, że mnie ilość, tylko jakość.
Dobre rzeczy mówisz. Więc dostały tam one należytej miłości. Do nadchodzącego koloru Z3 stwierdziliśmy, że najlepszy będzie biały połysk, który wyszedł wyśmienicie. Siema, siema moi drodzy, właśnie rozpoczynamy tripa do Wrocławia, ponieważ pierwszy raz zmieniamy tak profesjonalnie kolor auta. Mowa tu oczywiście o Zecie Karoliny. Stwierdziliśmy, że czarny to jest fajny kolor, ale jednak no dość popularny, a my lubimy żywe barwy, dlatego chcemy sprawić, aby Zeta była troszkę bardziej widoczna na ulicy.
How pink is that?
Ile to jest metrów w ogóle folii?
Pink jest. 12 chyba.
12 metrów.
12 metrów styka nam na zetę i nawet chyba jest zapas wzięty.
Ale co, ogólnie, mimo że to mały roadster, to maska największa w historii, tak?
Tak, nie kleiłem jeszcze tak dużej maski. No druga potem była w siódemie, czyli trzeba było ją sklejać z trzech elementów.
Przyznam, że na żywo wygląda tak samo dobrze jak w necie, a to zazwyczaj jest...
Ale tu nie ma w ogóle... <laughs> Słuchajcie, to może do słońca wyjdziemy, bo to...
No
No tu na razie
Myślę, że
to dawaj.
nie
folię w słońcu to w ogóle bez.
ma połysku takiego.
Chłopie.
Oh yeah.
No jak dla mnie totalnie odmieni to auto, nie? To będzie coś innego.
No. Totalnie. W sumie co bardziej zmienia auto niż kolor?
Felgi.
Niż kolor.
Według mnie to jest dokładnie ten sam poziom.
Znaczy wiesz, jakby nie patrzeć to
Kolor i felgi i możesz...
To ja bym powiedziała tak, kolor i felgi to są takie, tak jak masz buty i makijaż.
procentowo, totalnie inne auto.
No jeszcze kurwa glebunia, bo jak koło nie założysz, to kurwa...
Lebusia.
Glebunia. Kolor, felgi, glebunia. Ile najdłużej siedziałeś nad jakąś wgniotą?
Wiesz co, no czasami jak masz cały gdzieś tam element.
Może inaczej, no na początku nad takim autem mi siedział cały dzień, tak? A teraz zrobię to co parę godzin, nie wiem, ile tu u was będę, 2 godzinki to...
Mhm. Okej. Kwestia doświadczenia po prostu, nie?
No tak, i wprawy, nie?
A bywa tak, że niektóre marki jakby mają, nie wiem, grubszą blachę, jest gorzej działać w ogóle?
Na aluminium na pewno jest gorzej.
Okej.
Czasami są utrudnienia typu podwójna szyba boczna. Wtedy nie mogę działać tak, jak wtedy zakładałem osłonę z drugiej strony.
Aha.
No wiadomo, że są bardziej skomplikowane auta, gdzie tam masz napchane elektroniki i innych rzeczy, trudniejszy jest dostęp.
Mhm. I to wszystko wpływa na cenę?
No z reguły tak, no.
No magia generalnie.
Wbijać troszeczkę.
Panie Rafale, powiedz, czy ty masz w ogóle statystykę, ile już fur okleiłeś?
No, w całościowych zmian to dopiero, że tak powiem, się rozkręcamy w tym.
Nie twoja siódema była w ogóle pierwsza?
Nie, moja siódema była druga.
<laughs> A co było pierwsze?
Druga. Kurde, bo zmierzyłem sobie, zagadujesz mnie i nie wiem w którym miejscu.
No, przepraszam. No, przepraszam, szefie.
Moment. 80, metr 80 na 50. Pierwszy był Skyline w ogóle, R33. I w ten sam kolor co moja siódema.
O, proszę.
Dokładnie w ten sam kolor.
W tym samym czasie?
Nie, chwilę wcześniej, dosłownie, że zaraz po tym robiłem swoją siódemę. Na Skyline się uczyłem, to był Skyline znajomego i wtedy dopiero odkrywałem, jak folia w ogóle pracuje. Na siódemie to dopieściłem, no i potem jakby, wiesz, wszystko.
A teraz lecimy Zetę. Bo co, twoją zajawą jest ogólnie projektowanie w sumie oklein.
Zajawą są fajne furki i coś robienie przy nich. Czy projektowanie, czy oklejanie. Teraz się mocniej skupiam na oklejaniu niż projektowaniu, bo nie da się robić wszystkiego. Ja chciałem robić wszystko, ale nie da się po prostu.
I to jest co?
Tu są dwa zderzaki i dwa progi.
Okay.
Tak samo to.
Wanna know what it's like? Baby, what it's like. I don't got no tights. I just wanna fuck all night. I just been fantasize. And we got a lot of time. Baby, what it's like. What your size? Had to track the fight. Let it on go. All of them going white. We can start again. We could go to fight. I don't play with my pen. Banging what I write.
Tak mniej więcej, mając totalnie zero doświadczenia, to na moje oko wygląda super.
Okej, to jeszcze muszę troszeczkę pomniejszyć na bokach, bo tutaj jest mniej miejsca.
Aha.
No ale tak to będzie igła.
Miałeś tak kiedyś, że okleiłeś furę i powiedziałeś, ale było super, ale przyjemnie, ale wyszło idealnie.
Tak, miałem.
I całościowo okleiłeś, czy grafiki swoje?
Wiesz co? To było oklejanie wzoru Audi Sport na Audi S5 i muszę przyznać, że wyszło to tam perfekto. Powiem tak, przy ręcznej robocie zawsze wyjdą jakieś fuck-upy, no. Trzeba się z tym liczyć. Tak samo jak przy lakierowaniu, gdzieś tam ci wiesz, zawsze jakiś pyłek siądzie. Chyba że masz niesamowitą komorę lakierniczą i masz w tym taką ultra wprawę. Ale tak jak to w budowlance się mówi, robota wykonana na 90% jest wykonaną robotą zajebiście.
Ale co, czyli przy oklejaniu folią też przygotowanie powierzchni gra największą rolę.
Tak. No ja w jakim stanie jest lakier jednak, nie? Ogólnie rzecz biorąc, jak się obserwuje oklejanie samochodów, no to w większości to są samochody oklejane nowe, gdzie jakby samo oklejenie jest też zabezpieczeniem seryjnego lakieru i wygląda to zawsze lepiej niż na starych samochodach, bo na starych samochodach zawsze są jakieś skazy lakieru. Ja uważam, że starsze samochody lepiej jest polakierować niż okleić. No chyba że się jakby samemu okleja, no to wtedy okej, może się to bardziej opłacać, tak jak w moim przypadku sobie siódemę czy tam E36 sobie samemu oklejam. No i to jest dla mnie bardziej opłacalne, no bo nie jestem lakiernikiem. Gdybym był lakiernikiem, no to też bym, wiadomo, nie oklejał, tylko bym lakierował.
Czyli ogólnie monokolorów nie polecasz w starych autach.
Koszta zmiany koloru folią są porównywalne do lakierowania, jakby nie patrzeć. A auto na przykład z folią jest ciężej sprzedać, no bo nigdy nie wiadomo, kto co chowa pod folią, czy są łaty z podkładu na pół samochodu. Sam wiesz, że tutaj trzeba było parę miejsc rozszlifować, nadkola na przykład, tak? No i lakier już tam nie jest fabryczny, że tak powiem. Ale ogólnie rzecz biorąc, jak sobie oglądałem to auto na pomiarach, że tak powiem, wydawała mi się łatwiejszym samochodem do oklejenia niż w rzeczywistości jest.
Zeta?
No właśnie między innymi ta maska. No i ten dach troszeczkę mnie jeszcze stresuje. Musimy go zrobić jednak z tego jednego elementu, nie? No i będzie tam trzeba po prostu kilku wprawnych rąk, żeby to ładnie wszystko naciągnąć, że tak powiem, praktycznie na raz.
Ja się nie uważam za nie wiadomo jakiego wrapera, no bo nie robię tylko tego. Chciałem być wielozadaniowy, no i doprowadziło mnie to do tego, że jakby wszystko idzie troszeczkę wolniej, tak? No bo nie da się wszystkiego nauczyć naraz, tym bardziej, że ja tam nie byłem na żadnym kursie, nie smarowałem grubego becela, żeby ktoś mnie nauczył, tylko jednak to jest metodą prób i błędów. Czy lepiej bym wyszedł na tym, jakbym zrobił kurs? Na to pytanie nie znam odpowiedzi.
Możesz pójść na kurs, możesz obkleić furę na kursie, ale to dopiero praktyka cię zweryfikuje, no.
Tak, tak, no żeby kleić, trzeba kleić, no.
Słuchaj, ja byłem w szkole filmowej i podczas 2 lat zrobiłem właściwie, przyznaję się, tylko dyplom, do którego się przyłożyłem na koniec. Zajawa przyszła potem. <laughs> Też masz wrażenie, że jeśli ktoś jest zdeterminowany i coś naprawdę kocha, lubi, to wiedzy w internecie jest obecnie tyle, że wszystko właściwie tam znajdzie?
Tak, tak, po części muszę się z tym zgodzić.
Oczywiście musisz praktykę odbyć, tak? Zrobić to sam.
Mhm.
Ale kiedyś, no wiesz, jak nie zapłaciłeś za szkołę, za kurs, to nie miałeś wiedzy, a teraz ta wiedza jest.
Tak.
Każdy kurwa człowiek ma maszynę w ręku taką, że może nagrać poradnik i robią to. A jak nie masz w języku polskim, to na 100% jest w angielskim.
Tak, zgadza się.
Uhuhu, ale miodzio.
Działa?
Ale jak?
Nice!
Ale jak działa, stary?
Ziomek.
Weź mu kliknij.
Weź mi kliknij, bo ja też muszę mieć wodotrysk. Kurde, te graniczne trochę słabo, ale jest zajebiście.
Dobra, dobra, się tam czepiasz. Jest naprawdę luks. No, więc mamy dzień trzeci. Nic nie idzie zgodnie z planem, ale to ja się akurat spodziewałem po Rafałku, że troszkę przecenił możliwości robocze, bo myślał, że w 2 dni zrobi prawie całą zetę, trzeci ją dopieścimy i nagramy, a czwarty będziemy sobie odpoczywać. Co oczywiście wszystko się przesuwa i dzisiaj dokończymy na wieczór auto w całości, a w czwartego dnia będziemy dopiero je ogrywać, więc odpoczniemy kiedyś.
Z woskowaniem to jest tak, że chce ci się to robić, dopóki tego nie zaczniesz robić.
Tak, dokładnie.
No nie?
Odpali?
Tak, odpali.
Jesteś zadowolony z efektu?
Nie, nie. <laughs> Nie, no pewnie, że jestem zadowolony, świetnie wygląda. No auto nie jest nowe, wiadomo, że ideałów szukać w salonie, a to też nie zawsze, ale auto wygląda mega, mega zajebiście. Kolor jest świetnie dobrany, wszystko się udało ładnie pozakańczać, nic nie świeci. Ja jestem bardzo zadowolony.
Ja wiem, że się nie pyta, które dzieci bardziej lubisz, ale które ze swoich aut bardziej lubisz?
Która... Kurczę. <laughs> To właśnie to jest ciężkie pytanie, bo obydwa samochody lubię równie mocno, z tym, że jedno mi służy do jazdy na co dzień, a drugie nie.
Ja dobrze wiem, że...
Ale obydwoma lubię jeździć tak samo w zasadzie.
Kurde, jak rodzic odpowiedział, jak rodzic. Dobra.
Tak, nie chcę się ich pozbywać ogólnie. Zostaną ze mną na dłużej. Jak już to wjedzie kolejne auto, ale raczej te ze mną będą jeszcze przez lata.
Co sądzę o efekcie? Uważam, że wyszło świetnie. Auto było czarne, przez co no jakby cała bryła chowała się w kolorze lakieru. No teraz jest żarówką, jakby nie ominiesz go na ulicy. <laughs> Ciężko się nie odwrócić. Wiem, że było to ciężkie auto do oklejenia i naprawdę wielkie dzięki dla Rafała, bo siedzieliśmy po nocach. Ja wiem, że mam tu jeszcze parę rzeczy do zrobienia, już zaczynam je widzieć, ale na razie będę jeździć tak. Na pewno jak się poprzyglądam temu autu, to więcej rzeczy mi przyjdzie do głowy do podciągnięcia, no ale nie oszukujmy się, najwięcej zrobią felgi.
Felgi, kolor, gleba. Święta Trójca.
Teraz na majówkę BMW.